Ciebie też będą jeść?
Nie wiem, ale nie czaję czasami tego podnoszenia propów, a zamieniania się w prop.
Kurde.
Co to za pokój tu? Kurwa.
Ech.
Dobra, tutaj na pewno nikogo z was nie było, nie ma bajzlu.
Coś jebło.
O, dobra.
To ja, to ja.
Dobra, ja wam powiem, chłopaki, prostą piłkę. Ja odpłynąłem w rejs parostatkiem.
<laughs> Okej, to macie chyba dosyć tak łatwą podpowiedź.
O chuj. To już jednak powróciłem. Już jednak wróciłem z parostatku.
Ja dalej szukam...
A bo ty tędy i tak byś nie mógł wejść, lol.
Ja szukam swojego przeznaczenia dalej, tak szczerze.
Pierdoli, że tam można iść aż. Ja pierdzielę.
No tam jest roadblock.
No way.
O kurwa.
No way.
Chłopaki, znalazłem na dodatkowy granat, jakbyśmy się potrzebowali.
Dobra, jednak wróciłem do bycia na parostatku. Ale musiałem z niego... Powiem tak, walnął w górę lodową. Trzeba było zmienić jego rozmiar.
<laughs> Aj, karamba!
Pójdź to!
Karamba.
No nie! Zablokowałem się.
Co jest, kuźwa?
Dobra.
Gdzie on jest?
No nie, już tego nie ma.
<laughs> Karambit fate.
Szater, rozumiem, że zrobiłeś im trollaż.
A!
No ale to...
Ja nic nie zrobiłem, jestem niewinny!
Słyszę, jak strzelają do ciebie.
Jestem niewinny! To było niechcący!
I widzę małpę.
To było niechcący!
Małpo, co robisz?
Stój, stój! <laughs>
Oj. Cześć, Kacperku, jesteś czymś malutkim.
Nie flirtuj mnie.
Wiesz co? Chcę najpierw coś wykombinować. Chcę się schować najpierw coś małego i potem coś wymyśleć fajnego.
Ja mam pewien plan, ale wymaga on ode mnie odpowiedniego przedmiotu, a ja nie wiem, czy ja się wyrobię, bo raczej jest po mnie. W tej kwestii.
Dobrze więc.
Nie ma tego przedmiotu.
Ty! Ty się zmień, ty karton jebany, ty się zmień.
Co?
Zmień się karton, ja widziałem, jak skaczesz, nie będę cię strzelał.
A! Siema! <laughs>
Tak, cześć, tak, widzę cię, uciekaj, odwrócę się.
Wiesz co? <laughs> Możesz się na chwilę odwrócić?
Odwróciłem się, odwróciłem się.
Ej, czekaj, mam pomysł!
Odwróciłem się.
O, i licz do 10.
No.
Aż...
10, 9, 8, 7, 6,
Czekaj, jak ty tu wszedłeś?
Tędy.
5, 4,
Mieściłeś się przez to okno?
No?
3, 2, 1.
A.
Dobra, ja wam powiem, że
Szukam!
Ciekawe.
Patrz!
jestem bardzo niezdrowy. Jestem bardzo niezdrowy.
Doceń, że nie pierdolnąłem w ciebie granatnikiem w pierwszej sekundzie, w której cię zobaczyłem, jak się ruszasz.
Dobrze. A więc...
Co powiesz ciekawego, Kacper? O sobie.
Jestem na pewno sporo warty, chociaż nie we wszystkich państwach na świecie. Na Bliskim
Kobieta?
Ja na przykład jestem bardzo niezdrowy.
Wschodzie sobie mnie na pewno cenią, ale jednak wartość eksportowa.
Kobieta? A to nie, to nie. Kobieta.
Kobieta, my God.
Ja pierdolę.
Ja nie wiem, gdzie mnie cenią, wiem, że jestem bardzo niezdrowy.
<laughs>
No i znalazł niezdrowy przedmiot.
Jeszcze Musil, bo ja kiedyś też coś takiego zrobiłem.
Ale to jest taki klasyk jakby, ja byłem bardzo, chciałem to zrobić dlatego, ale <laughs> ja niestety źle
Tak.
What the fuck?
trafiłem na kolegę, no.
Powiem wam, chłopaki, właśnie chciałem wam powiedzieć, chłopaki, że życie kołem się toczy, to na pewno.
Ale ty, ale jak się fajnie to toczy. To się fajnie toczy. <laughs> I nie tylko kołem.
Nie tylko kołem. Także owalem, albo walcem.
Potencjalnie ostrosłupem. Bez ostro.
Nie, znaczy, nie wiem, czy jest ostro. Na pewno mam coś wspólnego z walcem, to na pewno.
Masz coś obok ostrego w sobie, masz ostrosłup obok siebie.
No, ale to już jest zbyt, zbyt chłopaków wprowadzanie na minę.
<clears throat>
Tak, myślę talerz, na pewno mogę ci powiedzieć, że taka myślę, taki kawałeczek kubka, no nie ucieknie za daleko, nie? Takie krótkie nóżki raczej mam.
Tak, miałem ganka, no, słucham.
No, że taki malutki kubeczek raczej za daleko nie ucieknie, prawda? Raczej małe, małe nóżki miałem. Czy taka skrzynka to też ociężała, też daleko nie ucieknie. Z tamtego miejsca, myślę. To jeszcze, no tak jak powiedziałem, jestem dosyć sporo warty. W Polsce
Niektórzy z ciebie piją.
No, to prawda. W Polsce ostatnio zdarzył się cud i jestem warty najmniej w Europie.
Drzewo? Pieniądz.
Jestem najtańszy w Europie obecnie, jeśli chodzi o Polskę.
A.
Kuba zdecydowanie wydaje za dużo pieniędzy na to. Kodak pewnie też.
<laughs>
Ja nie wydaję, ja dostaję.
A, no dobra.
Jest gazem, butlą z gazu.
Albo i nie.
Może jestem gazem. Może jestem golfem w gazie.
Myślę, że on ma wszystkie trzy strony skupienia w sobie.
<laughs>
Ja już kurwa nie wiem.
To jest taka szansa.
<chuckles> No ale mam rację, jakby nie było, nie?
Nie wiem, jak mogę bardziej podpowiedzieć. Widzę dupę szympansa, to jest ostatnia odpowiedź. <laughs>
To jest zawsze dobra podpowiedź,
Ale gdzie jesteś?
Na dworze.
że jest dupa szympansa.
Uogólnij, przy dworze.
To prawda, jestem na dworze.
Ściślij.
Ej, chłopaki, wypuśćcie mnie, zablokowały się drzwi.
Przy porcie, przy wodzie.
O, dobra.
Życie kołem się toczy wciąż. To jest lekkie perpetuum mobile, bym powiedział.
A ty sam mówisz, że się dalej toczy w kółko, nie?
No perpetuum mobile. <laughs> Nieskończony ruch.
Perpetuum mobile. Source Engine moment.
No to osoba tutaj szukająca obok mnie to perpetuum debile uprawia ewidentnie. Patrzy się w ścianę, kurwa.
Osoba szukająca.
Osoba szukająca. No zobacz, widzisz? Perpetuum mobile. Wieczny ruch.
Piękna, nie?
Ale składałem? No nie. <laughs> No popatrz, Auro, perpetuum mobile, no.
Tak się zastanawiam, czy nie strzelić, nie? On nie wie.
Wieczny ruch.
Ej, ale wiesz, że to się kręci tak za każdym razem chyba?
No, życie kołem się toczy.
Dobra, to...
No co, napijemy się, chłopaki. Co, usiądźcie sobie na ławeczce może.
Nas będą drastyczne środki chyba wymagane.
Nie, spokojnie, to <laughs> nie ma co. Kubasz, Kuba, nie chciałbyś trochę skorzystać sobie z tego paliwka? No to Kuba, nie chciałbyś trochę skorzystać z paliwka, powiedz.
<laughs>
<laughs>
Kuba, nie
Ja pier...
Niesamowite to jest, jak się
chciałbyś, Kuba?
No spoko, no.
stali we dwóch, patrzyli się praktycznie w niego i git.
Trochę z paliwka skorzystać? Dobra.
Powiem ci, powiem ci tak.
Macie czas do 4 minut po prostu, no.
Dobra, git, ja już git.
Dobra.
Tak. Powiem ci, że tak, wszedłeś do mnie do pokoju i przeczytaj sobie po prostu dalej, nie? W sensie tak ci powiem jako ciekawostkę, że ja cię miałeś ze mną styczność.
A widzisz mnie teraz?
Nie, ale wiem gdzie jesteś, tylko cię nie widzę jakby, wiesz?
Okej.
No to tak. Kurde, to ma fajnie, że portal mapa, ale... Że portal mapa, ale jak nie wiem, jak mi podpowiedzi dawać.
Ja powiem tak. Ja dla niektórych mogę być najlepszym przyjacielem, dla innych największym wrogiem. Dla jednej postaci w szczególności.
I see you.
O, to jest też dobra podpowiedź.
Tu chyba niczym ktoś nie jest. W takim razie.
Jestem pewien w jakichś piwnicach, tak. Kurczę, na pewno jakieś podziemia obiektu, tak myślę.
A ja na przykład widzę wielki wiatrak. Wielki.
No.
Wiem, że jest takie dosyć pomieszczenie ciasne.
No ktoś tu był, no. No ktoś tu kurwa był.
Pomieszczenie dosyć ciasne, na pewno.
Widzę szympansa.
Czy ktoś mi...
Myślę, że szympans, jak się skapnie, że tu jestem, to mi wystrzeli w pysk za karmą słuszną. Szympans się nie odzywa, mnie to trochę przeraża.
No chyba się obrazi za tą rundę.
Nie.
Nie, szympans po prostu tu biega i nie wiem, co on robi trochę.
Chyba go słyszę, bo jest jakiś rozpierdziel. Znaczy nad sobą gdzieś go słyszę. Oho. Zelanina.
Strzela.
Stany Zjednoczone.
Kurwa, nie wyjdę stąd, what the fuck?
Ja powiem tak, ja mam podpowiedź. Moja podpowiedź będzie wtedy, kiedy kogokolwiek z was zauważy.
Okej.
Kurwa!
I see you. No i chuj, sim, kurwa.
Nie miałem co zrobić. A i ty też by
Oh no. Oh no. No wskoczyłeś na mnie. Na mnie wskoczyłeś, byłem tą wieżyczką, na którą wskoczyłeś.
No bo nie wiedziałem, gdzie ty jesteś, widziałem tylko gdzieś tam, że gdzieś tam łazisz. Dobra, można już?
Nie, jeszcze nie, chwilę.
O, missing textures.
Masz, no bo tam jest jakiś taki... Cześć, grzybie.
Siema.
Aha, ty się ruszasz? No dobra, to spalony jestem.
Nic nie widziałem.
Ja też nie. Chodźmy, grzybie, na przygodę razem. Trzeba oczyścić nasze laboratorium.
Zgadzam się. Ty, patrz, komory testowe.
No ta.
Yo.
Ty. Ale powiem ci tak, trzeba znaleźć tych gagatków, bo niszczą nam eksperymenty. O! Widziałeś to?
I see you? Ty, leci kolejne!
O! Nieskończony po prostu ten. Przedmiot glitch. Mamy tu coś
Można powiedzieć, że Czabru jest waszą światłością i powie wam wszystko.
Uch.
A raczej to pokaże.
To ciekawe.
Ja pierdolę.
Ej, gubię się na tej mapie, legitnie. Biegam w kółko.
No.
A Składak z kolei jest waszym bardzo dobrym przyjacielem i przyniesie wam przesyłkę.
O, grzybo!
O, grzybek!
Okay. Co to był? Random Town.
No ty kurwo, daj ty.
To był test, to był test, to był test.
A.
O, to jest.
Ja nie wiedziałem, że tam jesteś.
Aż moja kamerka, kurwa, podziela <laughs> moje odczucia w tym momencie.
<laughs> O, cute.
Nawet nie wiem, kiedy to jest to.
Aha. Tak oświetlasz. Zastanawiałem się, co są za projektory.
Serio się nie skapłeś od razu, że to jest?
Nie, no może to coś jest nie tak, ale dobra, dobra, no trudno. No. Tak, świecisz. Normalnie jest ten jakby efekt świecenia.
A to u mnie go nie było w ogóle.
To u mnie jest, generalnie u mnie normalnie jakby świeciłeś, wiesz?
Okej, no to coś, no to wyjaśnię, dobra, niech będzie.
Coco Jumbo.
Ja mam tak. Ja się schowałem.
Tak. To jest zdecydowanie podpowiedź.
Tak. Tak. Ja tyle. Ja się schowałem. <laughs> Co to jest?
Ja myślałem, że to krzesło to faktycznie.
Powiem ci, że szukam czegoś lepszego, bo jestem małym gównem i nie chcę tym być, bo to nieśmieszne.
Ta? No dobra.
O, cześć Kuba. Pa Kuba.
Widziałeś, gdzie jestem? Widziałeś, gdzie jestem?
Cześć Tales.
Tam.
Kurwa.
Okej.
To było szybkie.
Zasłużone.
Nie wiem, ty byłeś tabletem generalnie.
Aha.
Nie, ja byłem tabliczką.
A, tym karteluszkiem, nie?
Tak, i szukałem jakiegoś miejsca, znalazłem kupę szybko pod nogami.
To chyba jest akurat feature mapy, stary.
Szater w ogóle jest świetny. Szater jest świetny generalnie, kocham jego kryjówkę.
Ja się schowałem już.
To jest feature mapy generalnie, bo chyba.
Kurwa.
Kurwa!
<laughs> Znalazł pod grzybka.
<laughs> Podgrzybek namierzony!
Gdzie on jest?
What?
<laughs> O kurwa, się zajebał.
To tyle damage'u zadaje?
No to instant. To jest instant kill prawie na wszystkim.
Ja patrzę do góry.
Nie dajesz mi uciec, no.
Gdzie on był?
Wiesz co, przede wszystkim to oni mają tendencję do niepodpowiadania i jakby już...
Okej, to było szybkie. Ty się właśnie popełnić samobójstwo? A, popełniasz samobójstwo.
Nie. Nie, broń Boże.
<laughs>
Nie, nie.
No i schował się znowu.
On? To po
Co jest?
Pokaż główkę.
prostu skoczył do wody by tepa.
Da się jakoś stąd wyjść, jestem ciekaw.
Wiesz co, jestem prawie pewny, że utknąłeś, więc pokaż się dobrowolnie, a nikomu nie stanie się krzywda.
Pokaż główkę, powiedział grzyb.
A nie da się wyjść!
Bo tam jest strzał. Ja mam pewien pomysł.
Gdzie ty jest? Czy ty uciekłeś mi stąd? No uciekł.
Tu jest taki cube do schowania. Oho! E! Ty! Dobra, to jest epickie. Shlatter potrzebuje twojej pomocy.
Że co?
Wiesz, jak był ten taki pokój, gdzie wlatywały rzeczy tubą?
No, nie wiem, gdzie on jest, wiem, że jest.
Przyjdź do niego, przyjdź do niego, przyjdź do niego, proszę.
Ja wiem, że on istnieje, Sil. Ja nie wiem, gdzie.
Tylko spróbuj znaleźć, bo ja stąd nie mogę wyjść generalnie.
No co ci poradzi na to, że nie możesz tam stąd wyjść?
Znaczy, zobaczysz, jaki jest problem. Zobaczysz, jaki jest problem, jak tu przyjdziesz.
Lepiej jakbym szukał propów. Ale pójdę. Jak przy okazji cię znajdę, to git. Bo tak szczerze nie mam pojęcia, gdzie jest ten pokój. Nie, ta mapa jest gigantyczna.
Słyszę drzwi, jesteś gdzieś obok.
Ale rozpierdol.
<chuckles>
Kurde, ja się nie mogę nic się ruszyć, no.
Czekaj, pomogę ci.
Biekuję. Ło!
Ale to się jebło.
I co, że coś tu było?
No. Nie, generalnie Thales był w takim... Wiesz, jak był ten chamber.
No Thales mi uciekł niestety, no.
No ja wiem, że ci uciekł i do Chambera się schował, tego testowego.
Plusem było to, że miałem 50...
Dalej mnie nie znaleźliście?
Plusem jest to, że miałem 50 HP.
Chłopaki, szukajcie, a znajdziecie mnie, naprawdę nie można pominąć.
2 minuty do końca.
To ja dam podpowiedź, tam gdzie się zaczyna, tam też powinno się skończyć.
Mhm.
<laughs>
Okej, minuta 43, nie? Ej, serio, czemu za każdym razem jak znajduję jakieś nowe miejsce na tej mapie, to ty już tam jesteś?
Ja nie mogę.
<laughs>
No, to ja się znalazłem też przypadkiem.
Ej, ale bo ja nie wiem, jak oni mnie znaleźli w ogóle.
A.
Chyba przez to, że ty odwróciłeś uwagę.
Nie!
Nie tym razem, krzesełko.
Czym był? Czym był? A krzesełki.
Dalej tym krzesłem był.
Thales,
Pamiętasz jak stawiałeś cuba na przycisku? Byłem obok przycisku. Sil.
Aha.
Thales, oceń to moje, bo to ja naprawdę...
Krzesłem. <laughs>
Ja nie mam bladego pojęcia, gdzie oni się pochowali, tak
Dobra, jest zajebiste.
Thales, ty moje widziałeś, ale powiem ci...
szczerze.
Tak, tak, tak.
Aha, dobra, nie ma.
Błagam, znajdźcie Czabra, kurwa, mnie zostawcie na...
No ja bym chciał!
Nie mogę, Czabru.
Gdzie jest Czabru?
O?
Czym jest Czabru?
Ej, to było tak zrobione pod mema, nie?
Unplayable, to jest unplayable.
To było tak pod mema zrobione.
Ale ta mapa jest dużo!
To Czabru mnie byś zobaczył, kurwa.
Niesamowite. Nie, mi się po prostu wydaje, że...
Nie no, niesamowite.
Mi się wydaje, że po prostu oni są colorblind. Oni po prostu nie rozróżniają kolorów.
To jest niesamowite.
O!
Czabru, tymczasem zobacz, co u mnie się odpierdala.
Oni się ze mnie...
No się nie wiem, czy z ciebie, czy ze mnie.
Czekaj, nie, czekaj, czekaj, bo ja nie mogę potem jeszcze zaraz gdzieś się poruszę przez przypadek.
A to Sil czy ja?
Oni się...
Można wiedzieć przynajmniej?
No i wpadłem do...
No właśnie ktoś się spierdzieli do wody, no i XD.
Jeszcze wpadł do wody, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Okej, czyli Sila beka.
On jest gdzieś w tej głównej hali dosłownie.
No mówił, że na starcie się jest.
Mówiłem, tam gdzie się zaczyna, tam się tam gdzie się zaczyna, tam gdzie się kończy.
Ale myślałem, że gdzieś schowany, no.
Ja nie wiem, jestem ślepy jak kret, po prostu ja go nie widzę. What the fuck?
To się chyba content dobry dzieje.
Broń Boże, nigdy w życiu.
Shlatter, ja tu stoję przed twoją mordą od samego początku, ja się nie ruszyłem na milimetr.
No jak tyle zagoniłem?
Nawet jak Telesa. Słuchaj, Silko...
Ja pik tryhard! Ja pierdolę!
I on od razu strzela z granatnika.
Jeszcze granatnika próbował na ostatniej sekundzie.
To muszę namierzyć ten pokój znowu i będzie dobrze.
Dobra, ja dam taką podpowiedź, że powiedziałem w jednej rundzie, co chcę zrobić i co zrobiłem. Czyli zrobiłem najdebilniejsze gówno, jakie się dało i zadziałało. Ale czy to pomoże komuś? Nie wiem.
Nie wiem, czy słuchałem wtedy.
Jezus Maria, ten jest.
Generalnie ktoś z was otwierał drzwi na górze? Na górę, czy nie?
U góry nie.
A ja wiem, gdzie jest góra.
No dobra, czyli Sil najprawdopodobniej albo Shlatter są na górze, bo są drzwi potwierane.
A nie, to tutaj, dobra, to jak to jest góra, to ja tu też jestem.
Ta.
Ja nie wiem, gdzie jest góra,
Dobra, i
Tam jest...
więc...
powiem wam, że każdy obok mnie już przeszedł. Każda osoba, wszyscy.
Dobra. No ja miałem najkrótszy z tego. Czyli jest albo w tym pokoju, Czabru, albo po tej drodze.
Coś to mówi. Stół.
Czy wiesz, zawsze mogę uciec, nie?
Shit.
Jak ci idzie, Shlatter?
Kombinuję jak koń pod górkę, wiesz?
Ja na przykład nic nie robię, nie ruszam się, tylko oglądam sobie.
Już chyba też się nie ruszam, chociaż...
Widzę kolegę, który właśnie biega po schodach. Ale w jaki sposób go widzę, to nie powiem. Po prostu go
Jak ty
Ja przez ścianę.
widzę.
w ogóle, Shlatter, tam wtedy wszedłeś do góry?
Tak.
Normalnie tam się da wskoczyć po prostu.
Tak, normalnie z shiftem, czy z kontrolem.
Ale to ty, ale generalnie to się da tylko wskakiwać bez jak się nie zmienisz.
Z kontrolem, z kontrolem. Tak.
Zmieniony już nie jesteś w stanie prawie nigdzie
Nie wskoczysz, nie wskoczysz.
Zależy chyba w co, ale...
wskoczyć.
Tak, zależy od rozmiaru przeważnie.
Nie, większość rzeczy nie działa. Generalnie większość rzeczy nie.
Dobra, Sid, ja się schowałem. Coś wymyśliłem.
Ja też.
O, ty!
Co?
Zostaw tą kosteczkę! Patrz, jakie serduszko na ciebie ładne pokazuje.
Właśnie dlatego ją tykam, jest moja.
Okej, no to sobie ją zabierz.
Widziałem, jak ktoś rzucił kostką właśnie.
Nie zostaw, ale sobie ją zabierz.
Też.
O, jeszcze szimpanzee spadło z góry, ty.
Albo kosteczek.
Nie, spadłem.
Na małysza.
Mówi, że są obok ciebie, a nie potrafią znaleźć.
No są, tu coś kombinują, coś kombinują.
No, cóż.
No i wymyślili. Ale dalej nie wymyślili, nieważne.
Jak się spadnie do wody, to gdzie się wychodzi?
Dalej kombinują.
Jest taki kwadracik do zejścia w dół i tam musisz wejść i poczekać chwilę.
Szuka szympans. Szuka.
Nie, a to nie masz spłynąć na dno?
O, wrócił do mnie, wrócił do mnie.
Ale że w wodzie?
Mhm.
Na dno musisz spłynąć w wodzie.
A, okej.
Tak, musisz znaleźć taki jakby kwadrat do zejścia.
On jest na brzegach? A, dobra, nieważne nic.
Puszeczko, ja cię kocham, weź nie rób mi tego.
<laughs> Nie, nieprawda, nie kochasz mnie.
Puszeczka?
Oliwia, stój.
Kurde.
O kurwa!
O, Jezus Maria.
Co tu się robi, kurwa?
Chłopaki.
Wiesz co? Ja się lekko zablokowałem o ciebie chyba.
<laughs> Ale jest problem.
Okej. O nie, kamerka mi się z tego zepsuła.
Mówisz, Shlatter, że zażegnałeś swój kryzys.
Chyba tak, ale kamerka nie działa.
Ale lagi, ale mam lagi.
Wiesz co, Shlatter, ja zauważyłem tą puszeczkę za tymi i nie chciałem strzelać od razu. Chciałem najpierw odkryć cię.
Tak?
Dobra, ja powiem tak.
Okej.
Powiem tak, że...
Ale serio byłem widoczny?
Tak, byłeś bardzo widoczny, jak tą pierwszą skrzynką się odsunęło.
Kurde.
Powiem wam, że ja też jestem puszką. I przez całą grę spojrzała na mnie każda osoba mnie przeszła i nikt nie zareagował.
Nie, to nie ta puszka!
O kurwa.
<laughs>
A tam Kuba. Uciekłeś? Uciekłeś już?
Autentycznie dostałem jumpscare, kurwa.
Nie chciałem tego zrobić.
Jebany Slender!
Uciekłeś.
Co to ma być?
Kurde, gdzie tu się wychodziło?
Horror game, no!
Teraz nie mogę tego wyjścia znaleźć.
Wiesz co? Ej, wiesz co? Wiesz co? Ej no! Ja chciałem, żeby...
Co się stało?
Ja chciałem ci dać znaleźć Silowi.
A, no to...
No i kurwa zniknął.
Mogę się...
Nie potrafię wyjść z tej wody.
A, no to...
A, tu jest, dobra.
Serio, gościu?
No.
W złej ścianie cały czas stałem, niesamowite.
Aha.
No trochę to jest skazanie na śmierć.
Szczerze, pomysły mi się kończą.
Mi już się skończyły.
Dobra, zrobię coś takiego. Ja generalnie bardzo w portale lubię grać. Nawet ostatnio sobie zrobiłem rerun. Zagrałem jeszcze raz. Świetnie mi się grało.
Siema.
Potem się dowiedziałem, że jest opcja RTX-a, żeby sobie włączyć moda. Nie zrobiłem tego, bo zapomniałem. I generalnie jeden z moich ulubionych poziomów, tak się składało, że był poziom 5.
Aha. To fajny poziom, to prawda.
No.
Ja ci na przykład powiem, że mam obok siebie symbol anarchii.
Okej.
A bardziej mam przekreślone coś, ale nie powiem, co jest w środku. Trochę jak dynia wygląda, ale to nie dynia. Ale to mapa o portalu, to myślę, że da się domyślić na spokojnie, co jest przekreślone.
Okej.
RPG podniosłem.
Mapa na 5.
No mówię, ta rakieta tam się znajduje.
Ja się zgubiłem.
Przetestujemy RPG.
Co jest kur...
Jak ten RPG wygląda?
Jak znajdziemy sobie. Zobacz mnie, jestem przy piątce, jeżeli jesteś przy niej.
W poziomie numer 5? No możliwe, że jestem. A może nie.
No ja jestem właśnie w poziomie numer 5.
Może jestem blisko. No kurwa, teraz to wszyscy tu jesteście.
<laughs> Serio tam wszyscy poszli?
No wszyscy zalecieli z tej piątki, no.
Ej, mam pytanie, czemu te drzwi się otworzyły?
Bo ja...
Nie wiem.
Coś śmierdzi.
Czekaj, talerz, czekaj, odkrywamy sekrety.
Te drzwi.
Bądź tam, bądź tam.
Ja mam na przykład wentylator, gdzie jest fajnie, przewiewnie. Praktycznie z każdej możliwej strony mam jakąś dziurę.
Co?
Nie, one się otworzyły, tam nikogo nie było chyba. Nie wiem.
Tylko z jednej w sumie nie mam żadnej dziury i to przykre. No nie, w sumie z dwóch, bo jeszcze spadłem.
Ty, wiesz co jest najgorsze, talerz, że ty tą czerwoną kropeczką z tego shotguna, czy co tam masz, rocket launchera namierzasz. Strasznie się to zaczyna stresować.
Z roketa nawala. To jest roket, jak jest związeczka.
W sensie, nawet mam ochotę trochę tak pogonić tą kropkę.
Shlatter, chodź, mam dla ciebie prezent.
Jak taki kotek.
<laughs> O,
Jak takie kici kici.
ale ładna, dziękuję, to dla mnie.
No, jak się pokażesz, możesz ją wziąć.
Przykro, że z mojej pozycji nikogo nie widać autentycznie. Nic a nic. Pustki w tym laboratorium. Czyżby łowcy poszli na wakacje?
Ale w życiu! <laughs>
No i...
O kurwa.
A dobra, to może kosteczka zadziała na drugiego osobnika.
Ale dlaczego takie rzeczy podnosisz, mimo że szatujesz, no?
I tak bym ci złożył to, przecież jakbym trafił.
Dobrze. A więc. I kanał na YouTubie.
Więc mam lagi w Louis.
I kanał. Zobaczmy, co tam w chamberze piątym.
<laughs> Tini ucieczka, ale ucieczka, ale fajnie ucieczka.
A!
Ale ucieczka fajna.
Czekać kolega.
Ale pusiunia.
Mogę się zmienić w tak gówno?
No chyba nie właśnie.
Nigdy mnie nie znajdziesz! Tu du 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 tu tu du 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 tu. Poczekaj, poczekaj. Mogę? To ty będziesz ze mną zamknięty, nie ja z tobą.
<laughs> To co?
To jest groźba.
Co ty robisz? Czemu ty układasz?
Pasjansa.
Ty. Co ty, Klocek, co ty robisz?
O.
Ja nic.
Sam zrobiłeś.
Masz tu jeszcze jakiegoś kolegę, czy sam tu jesteś? Czy tutaj z kolegami?
Wiesz co? Nie mam żadnego pojęcia. Myślisz, że mnie nie zauważysz, jak tak się ustawię?
Czekaj. Czekaj, czekaj, wiem, mam pomysł, poczekaj. No kurwa, no. Ja pierdolę, no.
No, na jaki masz pomysł?
Poczekaj. Patrz, patrz, patrz.
Ale fajna klawiatura. Pewnie nie ma RGB.
Co wy robicie?
Pusto. Ej, zrobimy deala? Ja cię tu zostawię, dobra, ale nie wychodzisz z tego pokoju do końca rundy.
Jakiego? Dobra.
Dobra, Sycie będziemy się znaleźć w tym pokoju.
Okej.
Słyszałem rozbicie szkła.
Dobra, jak się bawisz?
O, znowu ty.
No cześć.
<laughs>
To znowu ja.
Bo ja wybornie.
Jesteś ty? Nie, oszukałeś mnie.
Jest za wami.
Uciekł nam.
Perfidnie mnie oszukał.
Gagatek nam uciekł. Szukał cię?
Nie wiem, czy mi się klipy robią generalnie, bo się to chyba zepsuło.
Nie wiem.
Nie pokazuję nic.
Ja mam wrażenie czego klip.
A to nie rozumiem, Czabro, ty tam jesteś? Że ty widzisz wszystko?
Nie wiem. Połowa mam ciekawego, ale...
<laughs> Pewnie przez ścianę.
Ja w ogóle nie wiedziałem, że ty tam jesteś na początku.
Podoba mi się, że w składach siedzi, jest minuta 35, znowu się nie odezwę w tej rundzie.
No ja mogę
Nic nie powiedział.
Ale przecież my Czabru się bawiliśmy przez cały czas tak.
jedynie powiedzieć, że bardzo dobrze się bawię. Nie wiem, słowo bez kontekstu, Czechowice.
Ze Szlaterem.
No nie wiem, no mów coś, no prosi cię podpowiedzi za każdym razem.
No ale...
Ja w ogóle myślałem, że Shlatter się kurwa patrzy na mnie, a potem się okazuje, że puszka lata, nie?
O, Grzybek. Grzybek, chcesz do mnie dołączyć?
I ja takie, oho.
Gdzie tam jest? Gdzie jesteś?
Ty tu byłeś, Czabru, przez cały czas?
Że po prostu?
No, a widzisz mnie czy nie?
Nie.
Tak chujowo, że się pokazałeś, tak.
A tu jest szkło rozbite.
Aha! Ja myślałem, że to jest jakiś decoy.
A tam jest!
Nie no, bo gdyby był na dole, to kurwa byś
No ja tu stoję ciągle od
Nie, mogłeś tam
Ej.
początku.
siedzieć, to dobre upokorzenie, fajne upokorzenie.
Przysięgam, myślałem, że to jest jakiś decoy.
Wiesz skoro jak się jest nieprzemienionym, to jest kilka tych.
Lol.
Są jakieś plusy.
Ale przysięgam, że ja myślałem, że to jest jakiś decoy. Ja się zastanawiam, czemu tu skacze.
Ej, Grzybek, Grzybek, mam coś ważnego.
W dupie z wami.
Grzybek, patrz. Kurwa, rura.
Nie zrobią, kurwa, kretynów.
Ej, Shlatter, powiedziałeś TS-owi, żebym się nie ruszał. Ej, się nie ruszył.
Shlatter, weź zamknij drzwi, bo ja się boję być nagim przy ludziach. Drugie też.
Okej.